Hej, dzisiaj Wam pokażę, jak robię moje nadziewane papryki. Ok, więc pierwsze co robię, mam tu dwie marchewki. Po, obieram je, pokroję w kostkę i ugotuję. Taką kostkę dosyć drobną. Teraz mam dwa ziemniaki, które obiorę i pokroję w kostkę podobną jak marchewkę. Ok, tak teraz Wam pokażę, jaką kostkę pokroję ziemniaczki, ziemniaki. Coś w tym stylu. Teraz pokroję jedną cebulę w drobną kostkę i ją podsmażę. Marchewka z ziemniakami się gotują. Ok, na patelnię łyżkę oliwy i wrzucam cebulę. Ok, tu mam parę pieczarek, dokładnie dwa, cztery, sześć, osiem, osiem, dziesięć pieczarek, które sobie posiekam. Obojętnie jak, byleby. Okay, cebula się zrumieniła, więc teraz dodam, dodam pieczarki. Mam tu trzy ładne papryki, czerwona, żółta i zielona, jak flaga Jamajki. Teraz sobie je przekroję w tą, w ten sposób, w tą stronę. Wydrążymy, wydrążę środek, bo właśnie ten środek będę nadziewał. Tą zieloną szypułkę zostawiam, bo ładnie to wygląda, a czasami pomaga to w przewróceniu jej. Ok, tu mam pieczarki z cebulą, które się studzą, przesmażone. Teraz dodam do tego dwa ząbki czosnku. Tak, teraz sobie zetrę.
Ok, warzywa, ziemniaki, marchewkę już mam ugotowane. Odcedziłem je i teraz wrzucę do pieczarek i cebuli. I dodam do tego łyżeczkę chrzanu i łyżeczkę kwaśnej śmietany. Trochę pieprzu, trochę soli. Teraz wszystko wymieszam. I będziemy, nadziejemy papryki, nadzieję papryki. I będę je piekł w stu osiemdziesięciu stopniach przez około dwadzieścia minut. Jeszcze y, od góry zrobię posypkę taką z bułki tartej, która się ładnie zrumieni i zakryje naszą, nasze nadzienie, że nikt nie będzie wiedział, co tam jest w środku. Także nadziewam. Zaczynamy nadziewać. Dosyć ciasno, można to ugnieść. O, myślę, że jest, że tak jest ok. Zobaczcie, tak to, tak to wygląda. To jest mój pomysł na kolację dzisiejszą. Najlepsze pomysły wychodzą wtedy, gdy jesteśmy głodni, otwieramy lodówkę, a nie za dużo rzeczy tam mamy. Więc trzeba improwizować. Tak jak ja to zrobiłem dzisiaj. Papryki są nadziane. A teraz bułka tarta. I tą bułkę tartą pomieszam z żółtym tartym serem. Tak można powiedzieć jeden do jednego. Skropię to oliwą. Posolę, popieprzę.
I jeszcze dodam bazylii. Dodam bazylii. Kurde, gdzie ta bazylia? Nie dodam bazylii, dodam pietruszki i majeranku. To już wszystko wymieszam. I tak będę przykrywał tym papryki. Ok. Ok, tak wyglądają gotowe papryki. Teraz będą one siedziały w piecu przez około dwadzieścia minut. Okay. Tak wyglądają moje papryki faszerowane. Zapraszam ponownie.